Do naszych topowych łóżek serii R firma Fox przygotowała serię śpiworów R Series Sleeping Bag. Śpiwory pasują dosłownie do wszystkiego rodzaju łóżek, od Flightlinera po, po E O S a. Na górze śpiwora znajdziemy kieszeń na poduszkę, żeby nam ta poduszka tutaj po prostu nie wyjeżdżała ze śpiwora. Został, został pokryty specjalnego rodzaju silikonem, co zapewnia utrzymanie kształtu tego śpiwora na łóżku. Cegiełkowy układ paneli dosłownie bardzo dobrze trzyma ciepło w środku śpiwora. W środku wyłożony bardzo miękkim polarem, z góry polar typu Sherpa, czyli który bardzo dobrze trzyma ciepło w tych naj-, najchłodniejszych porach roku. W dolnej części śpiwora, to chyba nowość we wszystkiego rodzaju śpiworach, znajdziemy specjalną kieszeń na stopy, co nam naprawdę bardzo dobrze trzyma ciepło. Oczywiście przypinany paskiem silikonowym do dołu łóżka. Wszystko zapakowane w małą paczuszkę, czyli w śpiworze przetrwamy każdy rodzaj pogody. To, co w naszych śpiworach jest naprawdę bardzo dobre, czyli mocne, grube, niezacinające sezamki, czyli w każdej chwili z tego śpiwora szybko wyskoczymy do wędki. Myślę, że tyle. Ja to chyba się tu dzisiaj położę w tym śpiworze i prześpię się trochę, a później wezmę się za wędkowanie.